Praca jako policyjny negocjator to niesamowicie stresujące i bardzo odpowiedzialne zadanie. To zadanie to zajęcie, w przypadku którego często w naszych rękach spoczywają losy wziętych przez porywaczy zakładników. Każda nasza decyzja, każde wypowiedziane słowo ma pewne implikacje. I co za tym idzie, musimy się niezwykle pilnować w trakcie takich negocjacji, niezwykle pilnować w trakcie każdego kontaktu z porywaczem. Tym bardziej, jeśli ten porywacz jest totalnie nieprzewidywalny. Taki, jakiego znajdziemy na przykład w rozszerzeniach do gry Hostage Negotiator. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Hostage Negotiator to jedna z moich ulubionych gier solo, gra wydana kilka lat temu przez Van Ryder Games. Gra, która pojawiała się na Wojennik TV już wielokrotnie, bo pokazywałem Wam zarówno recenzję podstawowej wersji gry, recenzję rozszerzeń od 1 do 4, jak i również kilka różnych relacji z rozgrywek. Dzisiaj kolejny unboxing, a w zasadzie otwarcie boosterów zawierających rozszerzenia 5 do 8. Na wstępie chciałbym bardzo serdecznie podziękować Mikołajowi Łączyńskiemu, dzięki któremu te rozszerzenia trafiły w moje ręce. Mikołaj bowiem, który jest autorem rozszerzenia numer 4, przypomnę tego, w którym mogliśmy zmierzyć się z przebiegłym i bardzo brutalnym Gonzalo Herrerą, zaproponował podesłanie dodatkowych rozszerzeń od 5 do 8. I tylko dzięki niemu ten materiał powstaje, tylko dzięki niemu mam możliwość w tym momencie ogrania tych rozszerzeń i dorzucenia ich do świata Hostage Negotiator. Same rozszerzenia powstawały w latach 2017-2018. Nie zmieniają podstawowych elementów rządzących światem Hostage Negotiator, w tym sensie, że w dalszym ciągu ta gra pozostaje grą dla jednego gracza, czas pojedynczej rozgrywki wyniesie około 30 minut, a minimalny wiek gracza wyceniony jest dalej na 13 lat. Sam Hostage Negotiator to gra zaprojektowana przez AJ Porfirio, ale rozszerzenia, które dzisiaj Wam pokażę, były zaprojektowane przez innych projektantów. Każdorazowo w momencie otwarcia boostera opowiem, kto był także odpowiedzialny za dane rozszerzenie. W rozszerzeniach 5-8 znajdziemy kolejnych porywaczy, znajdziemy kolejne mechanizmy, kolejne nowe rodzaje kart. Co za tym idzie, mamy Jeszcze większą możliwość rozbudowania naszego świata gry o dodatkowe elementy. Mamy także możliwość zmierzenia się jako policyjny negocjator z innymi porywaczami. Bo w Hostage Negotiator, przypomnę, wcielamy się właśnie w rolę policyjnego negocjatora. Za każdym razem będziemy próbowali wynegocjować z jednym z porywaczy, którego wybierzemy na początku rozgrywki, uwolnienie przetrzymywanych przezeń zakładników. W trakcie gry będziemy w związku z tym negocjować z tym porywaczem, będziemy zagrywać karty, próbując wejść z nim w polemikę, zyskując punkty konwersacji, uważając, aby przypadkiem nie rozwścieczyć porywacza, bo ten jest skłonny do zabijania zakładników. Wygrywamy rozgrywkę, jeśli uda nam się uwolnić co najmniej połowę zakładników, jeśli ci przeżyją, jeśli uda nam się także unieszkodliwić samego porywacza. Unieszkodliwić poprzez jego eliminację lub schwytanie. Dzisiaj zapraszam do obejrzenia zawartości boosterów z rozszerzeniami 5 do 8 do tej gry. Wspólnie z Wami chciałbym je otworzyć i na gorąco podzielić się swoimi wrażeniami z tego, co tam się znajduje. W związku z tym zajrzyjmy teraz do tych boosterów i zobaczmy, jak wyglądają nowi porywacze. Poniżej kolejne rozszerzenia do gry Hostage Negotiator. Rozszerzenia od numeru 5 do 8. Jak widzicie, każde z nich zamknięte w boosterze. W tym boosterze, podobnie jak w rozszerzeniach 1 do 4, znajdą się nowi porywacze, znajdą się nowe karty i trochę nowych mechanizmów. W każdym z tych boosterów po 16 kart, ale część z tych kart będą także karty ze specjalnymi zasadami, które będą potrzebne do wykorzystania w trakcie rozgrywki z wykorzystaniem tych konkretnych porywaczy. W związku z tym teraz już czas zajrzeć do tych czterech boosterów i zacznijmy od boostera numer 5. Hostage Negotiator Abductor Pack 5. Designed by Morten Monrad Pedersen. Mamy informację o tym, rzecz jasna, że to jest booster, który nie stanowi samodzielnej gry, że jest on przeznaczony do wykorzystania z grą Hostage Negotiator. Gra dla jednego gracza 15 do 30 minut czas rozgrywki, minimalny wiek gracza 15 lat. Zobaczmy, jak wyglądają karty, które składają się na boostera numer 5. I jak wygląda także porywacz, z którym przyjdzie nam się w trakcie partii zmierzyć, grając z tym konkretnym rozszerzeniem. Tu widzę, że mam mały problem z dostaniem się do środka, tak żeby nie uszkodzić zanadto boostera, bo staram się zawsze otwierać je w taki sposób, żeby możliwie jak najmniej je uszkodzić, ale tu chyba nie będzie innego wyjścia, jak mimo wszystko skorzystać z nożyka. I już prawie, prawie, prawie.
I jest. Karty są oswobodzone. Co my tu mamy? Mamy Circle of Automa. The Circle of Automa believes that everything exists within a universal sphere, czyli mamy nic innego jak jakiś kult, który został odkryty przez FBI. Mamy kilka kart cyklu Automa. O, jest tego całkiem sporo, widzę, bardzo różne. A tu mamy różnych bojowników wchodzących w skład kultu, więc mamy przykładowo Militant Cultist, mamy Arrogant Cultist, mamy Volatile, Defensive, najróżniejszego rodzaju kultystów, których napotkamy w trakcie rozgrywki. Jest też nawet uprzejmy i sympatyczny, ale myślę, że nie ma co się jego zewnętrzną powłoką sugerować. Normalny, jeśli w ogóle kultysta może być normalny, czyli sporo kart kultystów. Oprócz tego mamy trzy nowe karty konwersacji i wśród tych trzech kart znajdziemy A Convenient Distraction, Can I Talk To oraz Make a Surgical Strike, a więc trzy różne karty. For use with Circle of Automa only, czyli to będą karty wykorzystywane wyłącznie grając przeciwko kultystom. Jak widzicie, część z nich będzie tańsza, bo mamy po jeden punkt konwersacji, a jedna będzie nieco droższa, ale ta pozwala uwolnić także zakładnika. I to wybranego, jak zakładam, może być tak, że pośród tych kultystów będą tacy, którzy będą wcielać się w rolę naszych zakładników. Może być tak, że naszym zadaniem będzie na przykład oswabadzać kultystów, wyrywać ich z kręgu kultu. Mamy też jedno żądanie ucieczki, Escape Demand, Presidential Pardon, ułaskawienie prezydenckie, bardzo fajne. I podstawowe żądanie, Major Demand, the infidel must recant. The senator has formally apologized for his disparaging words on the 5.0 news. Ok, co my tu mamy? Abductor Pack numer 5. A cult known as the Circle of Automa is under siege, czyli mamy do czynienia z oblężeniem kultu, czy też miejsca, gdzie działa kult Automy. No i naszym zadaniem jest ratowanie lub wyciąganie stamtąd zakładników, którymi, jak zakładam, są sami kultyści, którzy znajdują się gdzieś tam w tym ośrodku. Czyli wygląda interesująco. Czyli mamy troszkę nowych pomysłów w przypadku tego rozszerzenia. Pomysł przede wszystkim, jeśli dobrze rozumiem ideę, jest taki, że będziemy mieć zakładników, z których każdy jest potencjalnym kultystą, z których każdy jest kultystą i w związku z tym będzie miał także pewne specyficzne cechy. Rozszerzenie numer 6, Abductor Pack numer 6, to zostało zaprojektowane przez Kevina Wilsona. I tu będzie więcej rzeczy, mimo że jest napisane również, że mamy 16.
Że mamy 16 kart, ale chyba będzie tu nieco więcej elementów. Clyde Seaver's life is in shambles. His wife divorced him and he has hit rock bottom. In fear of losing his two children, he has kidnapped them. He has them hidden somewhere in Becker Swamp with his loyal but crazy sister. One wrong move and she will take the children and disappear. Ok. Czyli w tym konkretnym przypadku będziemy dążyli do odnalezienia i do uwolnienia dwójki dzieciaków porwanych przez zrozpaczonego mężczyznę, pilnowanych przez jego maniakalną siostrę, czyli kombinacja, która, jak łatwo się domyśleć, jest gotową receptą na katastrofę. Zajrzyjmy do środka i zobaczmy, jak wyglądają elementy i co tak waży w tym boosterze, bo ten booster jest ewidentnie cięższy od pozostałych, ale już chyba wiem co, to będzie jakaś mini planszetka. Nie, to będą żetony, a więc coś, czego do tej pory w ogóle w Hostage Negotiator nie było. Zobaczmy. Otrzymujemy w związku z tym karty, ale i mamy żetony. Taki arkusz żetonów, który sprawia, że rzeczywiście ten booster był cięższy od wszystkich innych. Będziemy mieli do czynienia z jakimś dodatkowym mechanizmem, być może mechanizmem przeszukiwania miejsc. Karty. Mamy specjalną kartę Missing Seaver Children, a więc to są dzieciaki, których będziemy szukać, chłopca i dziewczynki. I na tych dwóch polach zostaną umiejscowione znaczniki zakładników. Później mamy informację, w jaki sposób korzystać z tego rozszerzenia. Mamy informację o dodatkowym setupie, o nowych rodzajach zakładników i o przeszukiwaniu bagien Beckera. Mamy więc faktycznie kartę, która będzie pokazywać bagna Beckera, po których, jak zakładam, będziemy mogli się przemieszczać. Possible hideout, abandoned camp, witness sighting, Becker Swamp. Tak wygląda koszulka, bardzo atrakcyjnie. No i mamy nowe karty konwersacji, tym razem cztery sztuki. Tak się one prezentują. Get out of here. For use with Clyde and Tina Seaver only, czyli to są ponownie karty konwersacji, z których skorzystamy wyłącznie grając przeciwko tym konkretnym porywaczom. No i to są karty faktycznie specyficzne, więc mamy przykładowo tu możliwość odkrycia kafelków, czyli idea będzie taka, że mamy zakryte kafelki, musimy wpierw w ogóle zidentyfikować miejsce, gdzie przetrzymywane jest rodzeństwo, dopiero potem pewnie podjąć próbę ich wydobycia, wyciągnięcia. Mamy trzy wydarzenia przełomowe. Tina is on the run, I want to see Sandra, I'll tell you where they are.
Nowe karty terroru, których nie było w pierwszym zestawieniu, jakie dzisiaj rozszerzeniu, jakim oglądaliśmy. I tu też konkretny symbol wskazujący na to, że raczej będą to karty wykorzystywane wyłącznie w tym konkretnym rozszerzeniu. This is the end for me. Additional per hostage in the hostage pool, czyli tu bardzo, bardzo niebezpiecznie. No i mamy samych porywaczy. Tinę Seaver i Clyde'a Seavera. Clyde'a, który porwał dzieciaki, Tinę, która zdaje się być tą maniakalną i psychopatyczną z tej dwójki. Tina Seaver, wskaźniki mamy tylko na karcie Clyde'a, ale w przypadku Tiny, Tina będzie wykorzystywana zamiast Second in Command, czyli mamy ją w zastępstwie, no i trzeba będzie się z nią także zmierzyć. If Clyde is eliminated and either or both of the Seaver children have not yet been saved, Tina flees with the unsaved children. You lose. Ok, czyli tu będzie prosta piłka. Trzeba najpierw oswobodzić dzieciaki, a dopiero potem potencjalnie wyeliminować Clyde'a Seavera. Inaczej Tina ucieknie z dzieciakami. Tak wygląda rozszerzenie numer 6. Rozszerzenie numer 7. Tak wygląda ilustracja na okładce. Jest to rozszerzenie autorstwa Evana Derricka. I mamy oczywiście opis. Valerie Stone, a name you know well. She is an extremely skilled negotiator that has almost no equal. Almost. One negotiator always outperformed her and was rewarded as she played second fiddle. You. In this exciting new expansion pack of Hostage Negotiator, the abductor knows all your tricks. She knows the playbook and she has taken hostages. She's out to prove to everyone that she is the best negotiator and she is willing to kill to do it. Czyli sytuacja niesamowicie groźna, bo okazuje się, że nasza koleżanka po fachu wzięła zakładników, a ponieważ, jak zwrócono uwagę na tym opisie, doskonale wie, czego spodziewać się po twoim zachowaniu, po naszym zachowaniu jako negocjatora, to będzie ciężko, bo zachowując się rutynowo i zgodnie z tymi modelowymi, książkowymi sposobami postępowania, które są zalecane w sytuacji obsługi sytuacji kryzysowej, będziemy grać w oparciu o zasady dobrze znane porywaczowi. Oto i ona, Valerie Stone. 8, 4, Starting Demands, Special Rules, at start of the game draw one rival card, czyli będą jeszcze nowe rodzaje kart. Karty rywalizacji, ale wpierw mamy dwie karty konwersacji, karty specyficzne, które mogą być wykorzystywane wyłącznie grając przeciwko Valerie Stone. Byliśmy kiedyś przyjaciółmi. We used to be friends. You and I were the same. Czyli będziemy próbowali jednak odwołać się do jakiegoś poczucia odpowiedzialności, solidarności, braterstwa broni. Podstawowe żądania Valerie. Public recognition. Let's finish this.
I mamy wspomniane wcześniej karty rywalizacji, a więc karty, które będą sprawiać, że będzie w każdej rozgrywce coś specyficznego, coś, co odwołuje się do naszej historii wspólnej pracy z Valerie. Whenever at least one hostage is killed. Whenever at least one hostage is saved. Whenever the threat level goes up by at least one. I tak dalej. Mamy też nowe karty terroru. W sumie 4. I tu będą kolejne karty napędzające stos kart rywalizacji, czyli będzie można doprowadzić do sytuacji, w której tych kart będzie więcej w grze i będzie kumulował się ich efekt. No i mamy kartę wyjaśniającą, w jaki sposób z tego rozszerzenia korzystać. Tradycyjnie setup, karty rywalizacji i dodatkowe wyjaśnienia, kontynuacja tego, jak grać z kartami rywalizacji. Wreszcie pozostaje jeszcze rozszerzenie numer 8. To zostało zaprojektowane przez Mike'a Martinsa i mamy oczywiście opis. Samuel Xavier, an angry individual on his best days, was involuntarily forced into a rehabilitation clinic for substance abuse. Now that he's going through the withdrawal pains in the form of excruciating migraines, he's angrier than he's ever been before. Czyli zmagamy się z kimś, kto wylądował w ośrodku odwykowym i zdaje się, że nie jest w pełni rozumu. Więc może być interesująco i przede wszystkim może być totalnie nieprzewidywalny. A to jest zawsze bardzo niebezpieczne. Mamy żądanie ucieczki, nawet dwa. Pierwszym, just figure out how to get me out of this, detective. Ok, czyli zabawa w kotka i myszkę. A mamy też żądanie czterech kółek. Czemu nie? Podstawowe żądania. Immunity for my girlfriend i a quick fix. No, widzę, że będzie też oczekiwanie dostarczenia jakichś substancji. Sammy's migraine is gone. Demands can be conceded. Ok, Sammy has a migraine, czyli widać ewidentnie, że będzie to bardzo zmienne, bo w zależności od nastroju Samiego i w zależności od tego, czy będzie mu dokuczać migrena i bóle głowy, czy może miną te bóle, to będzie można z nim racjonalniej podyskutować i ponegocjować. Karty terroru, kilka różnych, ponownie karty wykorzystywane z tym konkretnym rozszerzeniem. I widać kilka różnych pól. Karta również pozwalająca na odwracanie karty migreny. Sam porywacz, czyli Sammy X, Samuel Xavier.
8.2. Specjalne zasady. Demands may only be considered if the migraine card is on the Sammy's migraine is gone side, czyli ewidentnie kluczem będzie zarządzanie migreną Samiego, aby w ogóle móc z nim się porozumieć. Karty konwersacji sporo. 5 nowych kart konwersacji. Keep your end of the bargain. Focus on my voice. Dwa razy. I have some pills for you. No i dwa razy I have some pills for you, czyli w sumie trzy różne rodzaje kart, po dwie sztuki i jedna pojedyncza Keep your end of the bargain. I wreszcie karta wyjaśniająca, w jaki sposób korzystać z tego rozszerzenia, tradycyjnie pokazująca, jak przygotować rozgrywkę, a później jak obsługiwać kartę migreny i czym są Deception Rolls. Tak wyglądają cztery dodatkowe rozszerzenia do gry Hostage Negotiator. Zapraszam teraz do ekspresowego podsumowania. Chciałbym podzielić się z Wami swoimi pierwszymi wrażeniami. Opowiadając o boosterach 1 do 4, już wtedy mocno podkreślałem, że to, co mi się bardzo podoba w świecie Hostage Negotiator, to to, że wystarczy bardzo prosty dodatkowy zastrzyk komponentów w postaci kilkunastu kart, aby móc zaserwować graczom korzystającym z tego tytułu jeszcze więcej frajdy. Grając podstawkę mamy trzech porywaczy, dorzucając do tego cztery pierwsze boostery mamy czterech kolejnych, a teraz z rozszerzeniami 5-8 jeszcze czterech następnych. Co oznacza, że za każdym razem, gdy usiądziemy do Hostage Negotiator, możemy wybrać innego porywacza, z którym przyjdzie nam negocjować i z którym przyjdzie nam grać. To znaczy, że każda rozgrywka może wyglądać inaczej, zwłaszcza że każdy z porywaczy funkcjonuje w oparciu o inne zasady. I o ile w przypadku rozszerzeń 1 do 4 chwaliłem bardzo mocno to, że każdy z tych porywaczy jest totalnie inny, to w przypadku boosterów 5 do 8 miałem wątpliwości. Ale teraz po ich otwarciu muszę powiedzieć, że niepotrzebnie, bo w dalszym ciągu to są wszystko porywacze działający totalnie inaczej od tego, jak mieliśmy porywaczy w podstawowej wersji gry i z rozszerzeń 1 do 4. I dzięki temu każda rozgrywka będzie jeszcze bardziej ciekawa, każda będzie jeszcze inna, każda będzie zupełnie inna i będzie działać w oparciu o inne mechanizmy, będzie też wymagać od graczy koncentracji na innych aspektach. Ci nowi porywacze to na przykład kultyści. Tu super pomysł, podoba mi się bardzo to, że będziemy musieli negocjować z przedstawicielami kultu, który zabarykadował się gdzieś tam w jakiejś posiadłości i musimy ich po kolei próbować stamtąd oswobodzić. Podoba mi się to, że zmierzymy się z innym policyjnym negocjatorem, który wie, czego się po nas spodziewać, a więc stare sztuczki nie będą działać. Podoba mi się to, że będziemy przeczesywać mokradła w poszukiwaniu porwanych dzieciaków, próbując odkryć, w którym z miejsc potencjalnych znajduje się miejsce, gdzie są przetrzymywane. A więc sporo dodatkowych elementów, sporo dodatkowych mechanizmów, dzięki czemu rozgrywki w Hostage Negotiator staną się jeszcze ciekawsze. Pokażę Wam oczywiście te rozszerzenia także w trakcie kolejnych filmów, bo planuję nagrać także filmy z rozgrywek, a na końcu, tak jak to było w przypadku boosterów 1.4, pokuszę się też o podsumowanie i o finalną ocenę tego, czy rozszerzenia 5.8 dalej trzymają poziom i czy warto jest w nie zainwestować, jeśli lubimy podstawową wersję gry Hostage Negotiator. To było otwarcie boosterów numer 5 do 8, a więc rozszerzeń do gry Hostage Negotiator. Raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję Mikołajowi Łączyńskiemu za ich przekazanie. Życzę jednocześnie każdemu, kto oglądał ten film, bardzo dobrego dnia, zapraszając również do obejrzenia moich innych filmów na kanale i zapraszając na mój Facebook, na Instagram oraz na Twitter. Do zobaczenia następnym razem.